Uderz mocno!
Nie, za krótkie.
Uderz mocno!
Do
Aż ty! Siemasz!
Kto wygrał? Nieważne, dobrze obstawiałem.
Siemano! Cześć! Siema dziki!
Może Mam nadzieję, że mój syn zacznie
Siema! Dobra, trening. Dzisiaj jadę trening. Jest to trening numer 6. I będzie to trening nóg. Numer 6 to znaczy numer 6, bo ja tam tłumaczyłem mniej więcej, jak moje treningi wyglądają. Numer 6 po przerwie, co mniej więcej właśnie 6 treningów na dół i na górę, czyli ogólnie 12. Robiłem sobie tam powiedzmy tydzień przerwy, żeby sobie ciało odpoczęło, zregenerowało. No tak.
Co dalej gra?
No tak mi było dobrze, takie już zaczynało wchodzić delikatne przemęczenie po tych treningach. A jak trenowałem normalnego splita, to tego nie było, ale też byłem młodszy i tak dalej. Niemniej jednak teraz postaram się trochę dłużej pociągnąć, takie te takie powiedzmy mini cykle.
Proszę kobitki.
Zrobię z 8, 9, zobaczę czy dam radę i jak to będzie szło. Na razie czuję się nieźle, więc myślę, że będzie dobrze. Tak więc numer 6, nogi. I tak jak mówiłem, zacząłem robić, od jakiegoś czasu robię 4 treningi tygodniowo. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek wolne, piątek, sobota. Ej, dzieciaki, dzieciaki, nie krzycz. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek wolne.
Może czymś pomóc?
Podzieliłem to sobie jakoś, bo doszedłem do wniosku, że robiąc 4 razy, robiąc 2 razy partię w tygodniu. Karina!
Zrobiła $74.
Robiąc 2 razy partię w tygodniu, tym się te same ćwiczenia, te same ciężary, to najzwyczajniej, ale to nie jest kartka do malowania. To najzwyczajniej w świecie mi się to znudzi.
Nowa karta. Patrz, co z nią zrobili.
Doszedłem do wniosku, że będę to sobie dzielił jako lżejszy troszkę trening i cięższy.
To się opłaca. Liczysz mi 70.
Nie nagram chyba, bo normalnie mnie tutaj ktoś zaczyna denerwować, jedno z drugim.
Mam
Jak zwykle, jak się nic nie dzieje, to się nic nie dzieje, a zaczyna się dziać wtedy, kiedy ja coś zaczynam robić, no. Tak więc wybaczcie za te takie przerwy chwilowe.
No jakaś pomyłka.
Później wam włączę. Tak więc podzieliłem trening na trochę lżejszy i trochę cięższy. Lżejszy na nogi w sumie taki, czy on jest lżejszy? No powiedzmy, że jest lżejszy. Ciężar 25% mniejszy niż robię sobie w dni ciężkie. W dni ciężkie robię 3 powtórzenia, taki maksymum można by powiedzieć. Ostatnio 112,5 w trzeciej serii poszło na 3 razy. To jest mój taki teraz na tą chwilę rekord. A dzisiaj będzie trening lżejszy, czyli będę robił ciężarem 85 kg.
I jest
I nie będzie to na ilość powtórzeń większą, takie typowo hipertroficzne, tylko doszedłem do wniosku, że sobie będę robił zejście w dół, przytrzymanie i podnieś i podejście do góry, tylko z siły mięśni, bez najmniejszego chociażby tego takiego wybicia z nóg, nawet jak już siedzimy na samym dole z ciężarem, jesteśmy dociśnięci do ziemi, to można się na tych kolanach jednak bujnąć, jakby pomóc sobie delikatnie wstać.
Zablokowali wszyscy. W tym tygodniu. Zrobiłeś moim domu?
Ja tego nie będę robił, ja będę się podnosił, tak już robię, to będzie mój drugi czy trzeci taki trening.
Jestem głupi, od razu zrozumiałem.
Będę się podnosił tylko i wyłącznie siłą samych mięśni, 5 powtórzeń i I dziękuję.
Abonent czasami
Mięśnie ładnie dostają 3-4 serie, jest naprawdę nieźle. No i każde następne ćwiczenie będzie z mniejszą ilością, mniejszym ciężarem, większą ilością powtórzeń. To tylko będę robił takimi niedużymi powtórzeniami, ale za to właśnie w ten sposób z przytrzymaniem na dole i z wyjściem tylko z samych mięśni, bez jak najmniejszego nawet takiego bujnięcia, które można sobie na dole zrobić, pomimo tego, że ten ciężar nas dociska. Tak więc na razie załadowałem, na razie mam wrzucone, bo to sobie wrzucam od razu. Więc na razie mam wrzucone z 20 na sztangę, czyli mamy 50 kg. Ja sobie teraz dołożę do 85 i wjadę już z tym ciężarem i z pierwszą serią.
Ile potrzebujesz?
No i lipa, znowu awaria, pierwsza seria się nie nagrała, kurwa mać.
Miesiącowi.
Więc wjeżdżam teraz z trzecią serią, zobaczymy, mam nadzieję, że to się nagra.
Podaj jakąś
No ale jest generalnie ciężko, trochę miałem weekend taki ten niestandardowy, że tak powiem, więc chyba to się odbija siłowo. No ale dobra, no to tam trzeba walczyć, no nie?
Jestem ci ogromnie wdzięczny. Nic więcej nie mów.
Jeszcze chwila i wam to wyłączę.
Skoro to już koniec głowy, zapraszam was na kolację. Widzisz? Wszystko ma swoją cenę. Nie potrafi być po prostu miła, niczego nie robi bez interesu, wszędzie jest jakiś papier.
A tata piesek, tata, wiesz?
Weź sobie pomyślał, jestem wolnym człowiekiem i nie można mnie zatrzymać. A teraz, przepraszam, muszę schować samochód.
Tutaj papugą.
Jabłeczka.
Gdzie ty papugujesz, tata, ty papugą?
Możemy pogadać?
No i powinienem robić o 5, ale już piąty. No nie poszedłby czysto na pewno, musiałbym już leciutko bujnąć się z tych nóg, żeby wstać.
Co to za książka? Wiesz, ile kosztuje?
A została jeszcze jedna seria.
Znajomy.
Czwartą serię też pokażę. O ile coś się w ogóle nagra dzisiaj.
Wiem, że masz kłopoty i naprawdę chcę ci pomóc.
No i dobra. Czwarta seria, tam to się na szczęście nagrało. Czwarta, ostatnia, 4 powtórzenia. Może 5, ale nie, raczej nie.
To. No, nie pokazuj!
Sponsor firma Bayer, producent Aspirin C na objawy przeziębienia. Zaprasza na program.
Na program zaprasza sponsor, producent sera Camembert Prezydent.
Dzień dobry, zatańcz ze mną. Czemu? Choć wierzę w teorię światów, w których istnieje nieskończona liczba Sheldonów, zapewniam cię, że w żadnym z nich.
Ok. Te siady, pomimo że jest niewiele ruchów, 4, 5, dają całkiem nieźle ten sposób ćwiczenia z takim przytrzymaniem i wyjściem tylko i wyłącznie z siły mięśni, bez takiego bujnięcia na dole. Dają nieźle w kości nogą. Na razie będę to uskuteczniał. Przechodzę do wykroków.
To jesteś ty.
Jadę dalej, na szczęście ostatnia seria, czwarta, nagrała się przysiadów, więc macie dwie serie z przysiadów. Pojechałem 3 serie po 4, pierwszą tylko zrobiłem 5.
Miłośnicy.
No tak jak mówię, troszeczkę weekend był płynący, więc ta siła spadła, to czuć. Niewiele, ale byłem pewny, że pojadę 4 serie po 5.
Idziecie sami?
Poszła tylko pierwsza, może jeszcze jedna by pewnie poszła i to wszystko, więc już odpuściłem sobie i pojechałem po 4 te 3 ostatnie serie. Wykroki, mniejszy ciężar, ostatnio robiłem siłowo, robiłem przeszło tam
Coś ty zrobił. Rękawice
30 parę było, 33 bodajże, po 4 ruchy.
w sieci.
Tutaj jest 25,2 dokładnie. No myślę o 8 ruchów. Pokażę wam jedną serię, tylko tą. 3 serie wykroków, po 3 razy po 8 zrobię. Może będę progresował, zobaczę jak to będzie szło.
Zawsze chciałem pójść do kozackiego klubu.
O, sorry.
Nigdy nie zaśpiewacie nadlatującego dowcipu. A ty? Mam dodatkowe rękawki. Po co? Jakby zaczepiły się o kolce w sutku. I odpadamy. Widzę, że to pani rządzi w tym związku. W tej kwestii na bank. Tak, on jest skapciały, ale w tym wypadku chodzi o inny rodzaj pobudek. Chodźmy po eyeliner do drogerii. Pobiją ich w tym klubie. Pobiją ich w drogerii. Wybacz, podkradłam cię. Czyżby? Nie zauważyłem.
No dobra, już myślę po tej pierwszej serii wiem, że raczej progresował nie będę, zostanę przy tym ciężarze. O kurwa. Męczące. Ale ten trening na przykład różni się tym od siłowego, że po tym czuję się zmęczony fizycznie, a poza tym psychicznie. Jednak trening na dużych ciężarach, gdzie robi się 3-4 powtórzenia, takie praktycznie maksy, mocno obciąża układ nerwowy.
I przed ciężkimi siadami to normalnie aż taki jakby mam niepokój, jak podchodzę. Po pierwszej serii jak to przełamię, która jest strasznie ciężka, cięższa na przykład od drugiej i prawie tak samo ciężka jak trzecia, ta najcięższa, odpuszcza mi to wszystko. Ale przed tą pierwszą serią normalnie aż taki, mówię, dziwny niepokój we mnie siedzi. Organizm gdzieś tam czuje i wie, że za chwilę dostanie takiego szoku ciężarowego, że tak powiem. Zostanie mocno obciążony. No bo ilość powtórzeń duża, czy tam większa, z mniejszym ciężarem no nie obciąża tak całego organizmu. Co taki dojebany ciężar.
Niezłe dziary.
Uff. Dobra, skończę gadać, bo muszę oddech złapać i jadę następną serię.
Macie ochotę na Ciekawe, co na to
Wykroki skończyłem. Siła zaczyna spadać strasznie szybko. <laughs> Nie tylko... Dobra, nieważne. Ale uda już spuchnięte bardzo fajnie. No po siłowym treningu tego nie ma. No ale za to, tak jak powiedziałem, jest takie zmęczenie inne, psychiczne. Ale daje też chyba trochę więcej frajdy niż taki typowy hipertroficzny trening z większą ilością powtórzeń. Ale okej, nieważne, jadę dalej, bo czas mi ucieka. Troszkę za późno zacząłem. Były wykroki, teraz dwugłowe, czyli taki półmartwy, z hantlami robię sobie, skoro już hantle mam przygotowane, dorzuciłem sobie tylko po dwie piątki na stronę, czyli po 10. Jest to 35 kg na hantlu. No.
Gotycką.
I jadę. Ostatnio troszeczkę, drugi raz to będę robił. Poprzednim razem troszeczkę sobie naciągnąłem jedno udo. Robiąc ciężko sztangą, z dużo większym ciężarem, bo tam 110-115 kg ostatnio robiłem. Nic sobie nie naciągam, a przy większej ilości powtórzeń i mniejszym ciężarze okazało się, że sobie naciągnąłem, ale to może być też spowodowane tym, że po prostu troszkę z tymi hantlami niżej schodzę niż ze sztangą. Inaczej jednak to tutaj ułożenie jest, ręce inaczej, bardziej z boku ciała wiszą, nie całkiem z przodu jak to ze sztangą. No i prawdopodobnie przez to, że niżej schodzę, bardziej rozciągnięty ten mięsień niż zazwyczaj i możliwe, że przez to takie, no troszeczkę mnie pobolewał, no. W tej chwili nic nie czuję, zobaczymy, czy się uaktywni podczas ćwiczenia, czy nie.
To jest w kosmosie, gdzie ja...
Dobra, też jedną serię wam pokażę, robię trzy serie pewnie z tym ciężarem zrobię, nie będę zwiększał. Postaram się tak po 10, minimum 8 zrobić.
Ja też. Fajne koszulki z kieszonkami. Ja też tam pracuję. Jakby ktoś pytał. Nudno tutaj. Chodźmy się zabawić gdzie indziej. Dobra. Umiemy się bawić. I jesteśmy roczni. Znam odjazdowe miejsce.
Masz czarne gumki? Zadowolony?
No, całkiem inaczej to wszystko pracuje przy większej ilości, przy takim ułożeniu.
Czynność socjoekonomiczna szczególnie
O, ale 10 poszło. Druga myślę, że też pójdzie 10, może trzecia 8. Tak jak powiedziałem, 3 serie zrobię, już nie będę pokazywał. I wjadę już przy następnej partii, co będzie klatka, której do tej pory nie robiłem, ale to pogadamy o tym, jak z nią wjadę.
Przy załatwię to
Dobra, albo może inaczej.
Nie będziesz jej
Wykorzystam chwilę, bo chwilę. To od razu powiem, co jest grane z klatką. Klatki nie robiłem, odkąd miałem kontuzję, czyli kilka lat przerwy ogólnie od siłowni. Potem jak wróciłem, w ogóle nie robiłem klatki ani razu. Jest to związane z tym, że to, że roztyłem się, mam tak zwaną lipomastię, to się nazywa. No takie chujowo to wygląda, czy po prostu klatka obrasta mi mocno tłuszczem, cycuszki takie fajne się ukształtowały. Zresztą one są już od dawien dawna, jak pierwszy raz się za lata roztyłem, one się pojawiły. No i się trzymają, nawet w momencie, kiedy sporo kiedyś schudłem, zszedłem tak myślę, że do 12% tkanki tłuszczowej, już praktycznie miałem kostkę na brzuchu. No to jeszcze gdzieś ta resztka tutaj została na tej klatce. Nadal nie wyglądało to idealnie tak, jak powinno wyglądać. Musiałbym pewnie zejść do jakiegoś takiego poziomu już ekstremalnego, jak na zawodach po 4-5%, pewnie dopiero bym się tego wyzbył do końca. No bo dla mnie to jest w tej chwili niemożliwe, kiedyś to było raczej niemożliwe, już zawsze miałem tą tendencję do otycia. To tym bardziej teraz, jak już dobijam do 40, skończyłem już 37 lat, więc to jest niemożliwe. I dlatego między innymi właśnie wracając do ćwiczenia znowu po przerwie, doszedłem do wniosku, że nie będę klaty pompował, bo po co sobie jeszcze optycznie te cycki powiększać, no. Mięsień będzie sobie rósł, ale będzie sobie rósł gdzieś tam głęboko pod tłuszczem i to nie będzie dobrze wpływało na klatkę. Niemniej jednak ostatnio postanowiłem, a chuj tam. Będę po prostu ćwiczył. Zwiększę też troszeczkę sobie przez tą intensywność, objętość może raczej treningów. Dlatego dzisiaj pokażę Wam trening klatki. To będzie mój tak naprawdę czwarty trening klatki od wielu, wielu, wielu lat. Czwarty trening od teraz, odkąd ćwiczę od tych kilku miesięcy, od kwietnia dokładnie. Ciężary śmieszne, jako że wystartowałem. Pierwszy trening był w ogóle porażką, ruch, jeszcze nad ruchem pracuję. Tyle czasu ćwiczyłem, robiłem triceps, robię przecież wąsko, który jest podobnym ćwiczeniem, no jednak trochę inaczej to wszystko pracuje, wąsko dłonie, łokcie blisko ciała.
Barki nasze całkiem też przy tym chodzą, klatka jest prawie że wyłączona przy tym ćwiczeniu. Dlatego ciężko mi w ogóle było ruch zrobić, strasznie w barkach czułem, ciągnęły mnie te barki. <laughs> I siła śmieszna, więc no, więc bez hejtu, jak to mówią, a jak ktoś chce, to chuj w dupę. Dobra, robię drugą serię tych dwugłowych. Okej, lecę z trzecią serią. Niestety jesteście zmuszeni poglądać mój mięsień. Jak to mówią, piwny, ale on tak raczej nie tyle piwny, co ogólnie. Dobra, nieważne, popatrzycie się na to, popatrzycie na moją walkę, bo to już pewnie będzie ciężko. 75 kilo, bardzo proszę. 25, 5 i 2,5. Będzie się działo.
W browarze Płock od kilkudziesięciu lat tradycyjno-żywieckie z tych samych składników. Tradycji rozpoczętej przez Osiądza Habsburga.
A potem jak już narysujesz zwierzątka, pójdziemy na plażę, a mama urządzi piknik, a
Matki, z jaką mistrzowie żywieckiej szkoły piwowarskiej warzą piwo syna.
Ściągamy łopatki, pamiętajcie, tak jakbyście chcieli objąć ławkę.
Nieprzerwanie od 160 lat.
Mama kazała się położyć.
Legendarne piwo 160 lat.
Nie położę się jeszcze.
Tylko czysta. Poznaj naturę jogurtu Bakoma Bio. W ekologicznym gospodarstwie czysta ziemia daje zdrowe plony.
Chyba troszkę chce ci się spać.
Owoce uprawiane są
Dobrze. Poszło 8, może być. Jadę rozpiętki.
Regularności.
Jadę rozpiętki. Na dobrą sprawę to już kończę, zrobiłem dwie serie. Trzecia, ostatnia, 10 kilo.
Jestem wozu.
Stały ciężar, dwa razy zrobiłem po 10, teraz pewnie też 10, może 9. I przechodzę do barków.
Jajecznicę zanim wyschnie. Dzięki.
I wtedy
W lodówce macie wędzonego łososia i skrobię. A w piekarniku ciepłe bary. Super. Spędzę sobie dzień z mamą. Fajnie.
Charlie! Tak, tak, wiem, co tu powiesz. W twoim łóżku śpi wielki hipopotam.
Jesteśmy okropni? Nie wiem.
Co ty znowu wymyśliłeś?
Co teraz?
Nigdy bym nie pozwoliła hipopotamowi spać w moim łóżku.
Niech wróci. Serio? Howard Napędziliście mi strach.
Ciebie.
Dobra, dwa ćwiczenia starczy. Pójdą teraz dwa ćwiczenia na barki. Obciąłem mu jedno ćwiczenie przez to, że dołożyłem tą klatkę. Wcześniej robiłem trzy ćwiczenia na barki, teraz robię po dwa ćwiczenia na barki. Wyrzuciłem jedno wyciskanie. Tak jak mówię wcześniej, na samym początku robiłem te OHP, sztangę nad głowę plus sztangielki. Potem jak zaczął się problem z kręgosłupem, wyrzuciłem OHP. Przeszedłem na nogi na sztandze, to co wam pokazywałem. Tak. I sztangielki w tej chwili, mówię, doszła klatka, barki już trochę czuję. Tak więc wyrzuciłem jedno wyciskanie. Robię sobie na jednym treningu, na tym lżejszym, właśnie dzisiejszym, robię sobie z nogami na sztandze, powiedzmy to 8, Boże, co ci się stało?
Nie, chyba na robótkę.
A to jest tylko bajka, uspokój się, dziecko, co ty? Dobra, panika jakaś, pan Robótka przeraził. Dziku, byś się wstydził.
Pana lukówkę.
Lubisz pana Robótkę? A dlaczego przed chwilą zrobiłeś taki krzyk, jakbyś zobaczył o, starą nieumalowaną babę?
Spokojnie wiem.
Nie wiesz?
Good.
Uciekłeś aż do drugiego pokoju. No, ale powoli widzę, podchodzi, podchodzi dzik. Przekonuje się do pana Robótki, no idź, idź, siadaj, oglądaj.
Ja też mogę powiedzieć?
Bo zaraz spać. Co ty?
Nic. Też chciałam powiedzieć.
Co chcesz powiedzieć? Mów szybko, bo robię ćwiczenie.
Nic.
Nic. No dobra, dobra, mam nadzieję, że się nie nagrało, to co miało się nie powinno się nagrać, to przez przypadek. Okej. Tak, już się nie boisz pana Robótki?
Tak.
No to dobrze. Dobra, jadę. Druga seria, tutaj już jak widać cały sprzęt przygotowany do magicznego wyciskania na barki. Pierwsza seria już poszła, 9 powtórzeń, jadę drugą.
Możesz iść w tym. Dzięki.
Nie.
Odkładam słuchawkę, ale nie rozłączam się. Nie odchodźcie. Nie przełączajcie mnie, zaraz wracam.
Kombinacje alpejskie.
Czekajcie. Phoebe, boję się. To jest ręka. Mamy głośnik. Proszę czekać. Chętnie cię wysłuchamy. Rozłącz się, bo się spóźnimy. Dziękujemy za cierpliwość. Zaraz cię połączymy. Zaraz połączą.
O, zrobię jeszcze dwie serie. 4 serie robię. O, i to w zupełności mi już wystarczy.
Tego seansu?
I potem jeszcze zrobię wznosy bokiem.
Usłyszymy o.
Okej. Ostatnie ćwiczenie, wyciskanie skończyłem, ostatnie ćwiczenie z nocy, bokiem bareczki.
Prosimy czekać. Chętnie cię wysłucham.
Hantle 10 kg.
Nie śpisz już całą dobę.
Ostatnie ćwiczenie, ostatnia seria też, o, może od razu dodam, bo zrobiłem już dwie.
Nic mi nie jest.
To jest trzecia, ostatnia.
A wiesz dlaczego?
I na tym kończę dzisiaj trening, 7 łącznie, 7 ćwiczeń.
Dzięki rekompensie.
Półtorej godziny mniej więcej mi zajmuje normalnie taki trening, jak nie nagrywam, jak nagrywam trochę dłużej.
Nie przespałeś się od wczoraj?
Albo trzeba popierdolić troszeczkę, tak?
Nocowałem u Kate, ale do niczego nie doszło. A ty gdzie byłaś?
O, gdzie ja jestem? Dodam jeszcze tylko, że dzięki temu, że wrzuciłem klatkę, pojawił się nowy ruch, to od razu pojawił się nowy ból w łokciu prawym.
Przepraszam, jeszcze obejrzę twoją sukę. Przysięgam, że jest Dziękujemy za Zaraz pójdę obejrzeć.
Żona właśnie przyszła. Żono, Voltaren ostatnio kupiłem. Czy on gdzieś tutaj u ciebie w torebeczce leży?
Super.
Jak to nie? No to gdzie jest?
Złapaliśmy niesamowity.
Leżał na półce w łazience.
Był pusty, tego wyrzuciłam.
Potem urok się.
Jaki pusty? Pustego to ja pusty to ja położyłem po tym, jak zniknął.
Przekazaliśmy całość.
No już. Dziękuję.
Jesteśmy zakochani.
Dzik usłyszał. Dobra. Dobra, dobra, to ja robię ostatnią serię <laughs> i trzeba zapanować nad tym. <laughs> Dobra, nieważne.
Cześć, moje słoneczki.
Tak sądzisz?
Nie, kochanie, nie mam.
Mówimy o rodzinie?
Mam buziaki dla was.
Braci jest?
Buziaki. Przytulaki. Buziaki, przytulaki.
Zawsze masz
A dlaczego wy nie śpicie jeszcze?
Pod pańskim.
Chcemy.
Tu buziaki poproszę.
Pomyliła cię z kimś innym.
No daj mi tu buziaki.
Dobra. Duży dzik się spompował. Tak więc bez przedłużania. Pamiętajcie, siła, masa, biała rasa. Bum, wypinka! Masa siedzi na razie.